Jak dostanę tak w pierdol, że na przykład się połamię, tak jak po walce, wiecie, po walce z J M X-em było tak, że ja, słuchajcie, walczyłem, walczyłem, połamane żebra, pęknięty ten piszczel, tam walczyłem na się wszystko. Nie! Jezu! Stary! Co tu się odpierdala, stary?
Just Silence nie bo wspieram ludzi, których oglądam i lubię, także luzik tylko czterysta złotych.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, stary, ale jeżeli byś chciał, to zapraszam ciebie, to jest mega przeżycie. Napijemy się potem na afterze, stary. Jestem w szoku, rozjebał się mózg. Jeszcze nigdy nie miałem takiego donatora. Jak to Boxdel mówi? Ma pięć razy więcej kofeiny. Ja nigdy kawy nie pijałem, ale ostatnimi czasy piję. Nie! Stary!
Just Silence, proszę mnie nie prosić o pieniądze na czacie, kochani. Wojtuś, wygrasz czterysta złotych.
Dzięki, mordo! Dziękuję. Jak wygram, to naprawdę będę się bardzo cieszył. Ale stary, kolejny donate, dziękuję! What the fuck? Ktoś to w ogóle ogarnął? Pierwszy raz Just Silence dostałem takie donaty. Dziękuję tobie bardzo. Jestem w totalnym szoku. Naprawdę. Chyba ludzie na czacie nie wierzą. Zróbcie serducha dla Just Silence'a, bo naprawdę stary, nie trzeba, naprawdę. Dziękuję. Mołdo, wow. Yy, widzieliśmy już spinę Kaspra z Frizem, ale właśnie mówiłem, że nie chcę się w to mieszać, no bo to jest sprawa między chłopakami, e, więc oni sobie to muszą wyjaśnić. Nie czuję się tutaj kompetentny do tego, żeby mm, tą sprawę rozwiązywać na tym live'ie. Nie! Ta muza! Jezu! Co się odpierdala?
Just Silence, wspierajmy ludzi, którzy tego potrzebują.
Dziękuję! Dziękuję, stary.
Tu nie zawsze chodzi o pieniądze.
Dobre przesłanie.
czterysta pięćdziesiąt złotych.
Stary, dziękuję. Doceniam to naprawdę, stary. Jestem w szoku. Wow. Dziękuję, stary, naprawdę, ale to jest w ogóle jakiś rozpierdol, stary. Naprawdę. Za, za chwilę naprawdę na Frankę będę zbierał, mordo. Przeklęta muzyczka. Nie będzie mi się to śniło dzisiaj, naprawdę. Ale lej, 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 la. Stary, co tu się odjebało? Ja jestem w szoku. Zróbcie z tego shota, bo to jest, to jest pojebane. Co za, co za akcja. Naprawdę jestem w szoku. Dobra. A jeżeli chodzi o irańskiego Hulka, to on jest duży, ale jest troszkę taki masywny. Jest taki troszkę, jakbym to powiedział, ulany. Jest duży, nie do końca wygląda tak jak na tych fotach. Nie! Jezu!
Lecę na imprezę, dzięki wielkie, mordo.
Just Silence lecę na imprezę. Także trzymaj się, byczku.
Trzymaj się, byku. Następnym razem robimy cel na Amadiego, ale stary, dziękuję bardzo. Rozwaliłeś system. Nie wiem, ile łącznie mi wysłałeś, ale stary, możemy z tego zrobić dobrego shota. Dziękuję tobie bardzo i piąteczka, mordo, ale rozwaliłeś mi system. No, a tak mówiąc o, o Hulku do, koń, do końca, no to Hulk y, jest duży, ale on nie jest jakiś ogromny, taki totalnie ogromny. Y, jest duży, jest legendą. Nawet by zrobił wrażenie, ale nie jest taki mega potężny. Myślę, że jakby stanął przy Piotrze Piechowiaku, to nie była jaka, nie byłaby jakaś kolosalna... Nie! Dzięki wielkie, stary!
Just Silence szkoda, że nie mogę wysłać sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Co się tu dzieje?
Ech. No szkoda, że to mega czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Jezu! <laughs> Dziękuję. trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Stary, ja jeszcze takich donate'ów nigdy nie miałem. Co tu się odpierdoliło? Mordo! Mordo! Co tu się dzieje? What the fuck? Eee, ciśniemy. A, jeszcze chciałem wam polecić G B S-ika, bo jeżeli zamówicie na kod GOLA i oznaczycie mnie na swoim Instagramie, no to wtedy ja publikuję osoby, które kupiły z mojego kodu na swojej Instastory. Także fajnie, fajnie taka, taka akcja, no bo G B S-ik dobry jest. Jezu, nie! Co jest? Zmień Majka, bo nie będę osobą publiczną, posiadam już chyba jakaś ty.
Just Silence zmień Majka, bo ja nie będąc osobą publiczną posiadam takiego Majka i czterysta złotych.
Nie będę osobą publiczną. Zmienię. A o dziwo, byku, to jest M X L i to jest dobry mikrofon, ale kurde, no jak widać nie sprawuję, ale stary, gwarantuję tobie, że zmieniam Majka, bo naprawdę zniszczyłeś system, więc sobie zapisuję, że zmienić Majka. Mordo, co tu się st-, stanęło? Ja chcę zobaczyć shot z tego później, jeżeli ktoś zrobi, bo to jest totalny rozpierdol. Kurde, mordo. siedemdziesiąt pięć w łapie. Właśnie, bo on mógł mieć siedemdziesiąt pięć w łapie, ten irański Hulk wcześniej, ale wydaje mi się, że on trochę zjechał teraz. Bo ile on może... Znaczy inaczej, nie wiem, ile on wcześniej miał, ale podejrzewam, że faktycznie to siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć mógł mieć, ale teraz myślę, że trochę mniej ma. Ale pewnie gdyby walczył, to by się zmasował, a może by właśnie schudł, nie wiem. Dobra. Yy, Czy jest większy od góry z Gry o Tron? Nie ma szans. Ponieważ góra z Gry o Tron ma dużo więcej wzrostu, a irański Hulk jest mojego wzrostu. Czyli około metr osiemdziesięciu czterech, pięciu może mieć. Może sześciu. Więc no, góra jednak ma te ponad dwa metry chyba, z tego co wiem. Dobra. Chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale Just Silence mnie wybił z rytmu. Ta muzyczka dzisiaj będzie mi się śniła, naprawdę. Jeszcze nigdy jej tyle razy nie słyszałem. W ogóle ciekawe, czy Krycha przyjedzie, bo miał Krycha przyjechać. Yy... W ogóle, słuchajcie, jest dodatkowa zniżka na G B S-y. Słuchajcie, na G B S-a... Nie! Boże! Stary, co tu się odpierdala?
Just Silence słyszałem, że czterysta złotych.
G B S dobrze jest! Jasny chuj! Sorry za przekleństwa, ja, ja nie klnę na live'ach, ale stary Just Silence odpierdolił niezłą akcję. Stary, dziękuję tobie naprawdę. Co się tu dzieje? Co ja mam powiedzieć? Just Silence mi zniszczył głowę. Dedykacja dla ciebie, dali bomba, stary. Nie! Co jest? Just Silence zawsze prawdziwy. Ej, stary, ale co tu się dzieje?
Byłem fejkiem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Naprawdę miał koszmary, słuchajcie. Dali bomba, to będzie mój koszmar. Łapa w górę, bo zaraz wyjdę do tej nuty na gali. I będę tańczył. Nie chcecie tego, słuchajcie. Nie chcecie tego. Nie!
dwudziestego ósmego marca walczę z Segłą.
Just Silence
Nie zapraszaj Krychy, bo zniszczę live'a, serio.
tylko zniszczy live'a. Serio?
Dziękuję, stary!
dziewięć złotych.
<laughs> Ale to było chamskie. Ej, ty to co do Krychy, stary, wiesz. Nie przejeżdżaj jednak. <laughs> Nie, no kurde. Krycha, powiem ci tak, Just Silence.
Just Silence dobra już koniec jeden złoty.
Dzięki wielkie. Krycha po ostatniej walce na pewno nabrał dużo pokory i muszę powiedzieć, że się bardzo zmienił. No a tak mówiąc o, o Hulku do, koń, do końca, no to Hulk y, jest duży, ale on nie jest jakiś ogromny, taki totalnie ogromny. Y, jest duży, jest legendą. Na pewno by zrobił wrażenie, ale nie jest taki mega potężny. Myślę, że jakby stanął przy Piotrze Piechowiaku, to nie była jaka, nie byłaby jakaś kolosalna... Nie!
Dzięki wielkie, stary!
Just Silence szkoda, że nie mogę wysłać sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Co się tu dzieje?
Ech. No szkoda, że to mega czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Jezu! <laughs> Dziękuję. czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Stary, ja jeszcze takich donate'ów nigdy nie miałem. Co tu się odpierdoliło? Mordo! Mordo! Co tu się dzieje? What the fuck? Dobra. Eee, ciśniemy. A, jeszcze chciałem wam polecić G B S-ika, bo jeżeli zamówicie na kod GOLA i oznaczycie mnie na swoim Instagramie, no to wtedy ja publikuję osoby, które kupiły z mojego kodu na swoje Instastory. Także fajnie, fajnie taka, taka akcja, no bo G B S-ik dobry jest. Jezu, nie! Co jest? Zmień Majka, bo nie będę osobą publiczną, posiadam lepszego Majka niż ty.
Just Silence zmień Majka, bo ja nie będąc osobą publiczną posiadam lepszego Majka niż czterysta złotych.
Nie będę osobą publiczną. Zmienię. A o dziwo, byku, to jest M X L i to jest dobry mikrofon, ale kurde, no jak widać nie sprawuję, ale stary, gwarantuję tobie, że zmieniam Majka, bo naprawdę zniszczyłeś system, więc sobie zapisuję, że zmienić Majka. Mordo, co tu się st-, stanęło? Ja chcę zobaczyć shot z tego później, jeżeli ktoś zrobi, bo to jest totalny rozpierdol. Kurde, mordo. siedemdziesiąt pięć w łapie. Właśnie, bo on mógł mieć siedemdziesiąt pięć w łapie, ten irański Hulk wcześniej, ale wydaje mi się, że on trochę zjechał teraz. Bo ile on może, znaczy inaczej, nie wiem ile on wcześniej miał, ale podejrzewam, że faktycznie te siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć mógł mieć, ale teraz myślę, że trochę mniej ma. Ale pewnie gdyby walczył, to by się zmasował, a może by właśnie schudł, nie wiem. Dobra. Yy, czy jest większy od góry z Gry o Tron? Nie ma szans. Ponieważ góra z Gry o Tron ma dużo więcej wzrostu, a irański Hulk jest mojego wzrostu. Czyli koło metr osiemdziesięciu czterech, pięciu może mieć. Może sześciu. Więc no, góra jednak ma te ponad dwa metry chyba z tego co wiem. Dobra. Chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale Just Silence mnie wybił z rytmu. Ta muzyczka dzisiaj będzie mi się śniła, naprawdę. Jeszcze nigdy jej tyle razy nie słyszałem. W ogóle ciekawe, czy Krycha przyjedzie, bo miał Krycha przyjechać. Yy... W ogóle, słuchajcie, jest dodatkowa zniżka na G B S-y. Słuchajcie, na G B S-a... Nie! Boże! Stary, co tu się odpierdala?
Just Silence słyszałem, że czterysta złotych.
G B S dobrze jest! Jasny chuj! Sorry za przekleństwa, ja, ja nie klnę na live'ach, ale stary, Just Silence odpierdolił niezłą akcję. Stary, dziękuję tobie naprawdę. Co się tu dzieje?
Co ja mam powiedzieć? Just Silence mi zniszczył głowę. Dedykacja dla ciebie, dali bomba, stary. Nie! Co jest? Just Silence zawsze prawdziwy. Ej, stary, ale co tu się dzieje?
Byłem fejkiem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Naprawdę miał koszmary, słuchajcie. Dali bomba, to będzie mój koszmar. Łapa w górę, bo zaraz wyjdę do tej nuty na gali. I będę tańczył. Nie chcecie tego, słuchajcie. Nie chcecie tego. Nie!
dwudziestego ósmego marca walczę z Segłą.
Just Silence
Nie zapraszaj Krychy, bo zniszczy live'a, serio.
tylko zniszczy live'a. Serio.
Dziękuję, stary!
dziewięć złotych.
<laughs> Ale to było chamskie. Ej, ty to co sobie do Krychy, stary, wiesz. Nie przejeżdżaj jednak. <laughs> Nie, no kurde. Krycha, powiem ci tak, Just Silence.
Just Silence dobra już koniec jeden złoty.
E, dzięki wielkie. E, Krycha po ostatniej walce na pewno nabrał dużo pokory i muszę powiedzieć, że się bardzo zmienił.